Tomasz walczy na łódce. Dzień dobry. Dzisiaj znowu to małe, fajne jeziorko, które dało nam dużo szczupaka. Kanibale i jerki. Na jerki będę chciał dużo popróbować. Mam nadzieję, że coś wyjdzie. Miłego oglądania. Startujemy od żabki z AliExpress. Trzeba się jeszcze nauczyć na nią zacinać.
Ale tutaj to pamiętam późną jesienią, to żeśmy to tutaj fajnie to...
Mhm. No wiesz, musi zielsko zejść. Chociaż trochę.
Ujebany. Widziałeś go?
Nie. A co, wyszedł?
Normalnie ten. Złapał za gumę i przy samym tym.
Od razu?
Jo.
No proszę. Ja podbieraka nie mam jeszcze przygotowanego. Ty, bo znowu będziesz mnie punktował. Nie, tak to nie, tak to nie będzie.
Nie, chyba.
No chyba nie dołoży, co?
No nie wiem. To tak kurna.
Ciężko określić.
Stawia się. Nie.
Taki normalny wymiaraczek. Nie, jeszcze świecę zrobił. Proszę. Tylko gdzieś, nie wiem gdzie metrówkę.
To mam tak tutaj.
W samochodzie. A tak.
Czystej ciekawości.
Właśnie bardziej z czystej ciekawości. pięćdziesiąt sześć centymetrów.
Sześć. O.
Bardzo ładna ryba.
Lub po drugie. Wszystko fajne, ale kanibalki najlepsze.
Tak, kanibal to kanibal. Ostatnio gdzieś tam na jakimś, na jakiejś grupie na Facebooku gruba rozkmina było, że kanibale są jedną z najgorszych gum w Polsce. Że są relaksy czy inne dużo <clears throat> miętsze i tańsze i lepsze w działaniu. Szczerze mówiąc, nie spotkałem się. Nie wiem.
No gdzie się nie łowi, to kanibalek jednak robi robotę.
Daje radę kanibal.
Bombuję. Nie wiem, czy to, to tak ryją, szczupaki ganiają, czy... Zobacz tak, proszę. Takie grube rycie.
To szczupaki. Jestem tego prawie pewien. Wiesz, od cholery moczarki jest. Gdzieś przemieszcza się, uderzy w drobnicę cokolwiek.
Chyba.
I od razu bąble wychodzą.
Chyba tej naszej kładki w tym roku już nie będzie.
Jest. A branie było, jakbym zielsko zaczepił. Powiem Ci, że <clears throat> wydaje się być możliwy. Ale tylko się wydaje. <clears throat> Chyba nie. Nie jest jakiś tęgi. Nie. Dziwnie zaczepiony. Dziękuję. Jeden, jeden.
Jeden, jeden, to już jest. Już nie gada.
Ła, tak głęboko paluch wsadziłem.
Ale pogoda.
Delikatnie zapięty. Taki około pięćdziesięciu.
No czyli zobacz, pogoda w tym było.
Biorą wszędzie.
Biorą wszędzie i gania. Bo ostatnio nie gania w ogóle.
<clears throat> Ganiole pod brzegami. Albo aż w brzegach, można by powiedzieć. No i dobra. Jedziemy dalej. Oj, dziwny dźwięk słyszałem. <clears throat> Co, kawałek dalej w tamtą drobnicę?
Nie wiem, czy tam bliżej wkładu tamte strony są.
<laughs> Ale wariat. Też mały. <clears throat>
Ale agresor.
To było dobre. <clears throat> A powiem Ci, że już zacząłem tak szybko holować, mówię, wiesz, bo przepływamy, nie?
Mhm.
I chyba to, że przyspieszyłem, to go pobudziło. Maluszek był maluszek. Trochę dziwnie strzelony.
Ty, ten mój też tak od boku miał zapiętą, tylko za...
No oddaj. Uparty. Ach, takie w okolicach pięćdziesięciu, ale ładne, grube już tutaj są teraz. Szczupaczki. Lub. <clears throat> To co, <clears throat> jednak jeszcze chwilę postójmy.
No jeszcze może parę rzutów wykonać, bo tu widzisz.
I co mówisz, później podkładkę próbować.
No tak myślałem, żeby...
Gdzieś tam.
No to samo się jakoś.
Nie ma problemu.
No chyba, że chcesz, to możemy za tą drobnicą na środek płynąć, bo tam jednak cały czas ganiają.
Powiem ci tak, czy powiedzieć popłyniemy w lewo, czy w prawo, to ja bym chciał dzisiaj tak trochę pomacać tych miejsc, bo widać, że one żerują.
No dzisiaj... Dzisiaj mamy więcej czasu jak ostatnio. Ostatnio.
Co przestrzelił?
No. Ale delikatnie biorę.
Jest. U ciebie branie u mnie siedzi. Też mały. Ale tutaj jest tego szczupaka.
Już dzisiaj... Dzisiaj mają...
Powiem ci, że ja chyba będę z całym przynętę jakoś większą próbował, bo... No, ten to już w ogóle czterdzieści. Ale numer trzy.
Ale sztuka!
Sztuka jest sztuka. No, zmieniłbym na jakąś większą przynętę, ale z drugiej strony nie chcę eliminować się z brania. Numer trzy. Taka czterdziestka.
I tak do piętnastu i do domu.
Mówisz piętnaście dzisiaj?
No takim tempem.
Jest wykonalne. piętnaście sztuk i nawet jednego wymiarowego.
Tam by większy. Na głęboko.
Heh. Tam też będziemy, spokojnie. Dzisiaj pogoda ma się tak zbytnio nie zmieniać. Ten wyż dopiero za dwa dni chyba ma wejść u nas, czy za trzy. Tak więc brania powinny być.
Z tego jakbym zdjął o, ciężarek. Tylko ciekawe, czy to nie jest razem tu znane dopiero.
Nie mam pojęcia. No ale wiesz, właśnie fajnie, bo to masz drut wychodzący, a ja miałem, że ołów był lany, nie? Z po całości.
Mhm. Nic, będę musiał w domu.
Jest!
Będę musiał w domu coś pokombinować.
Na dżerka, proszę pana.
O proszę.
Maluszek też. No ładnie przyłożył.
I troszeczkę większy od tamtych. Oho, ho, ho, ho. Gdzie cię niesie? Ładny, złociutki. Mm-hmm. I zaraz po... A jak podbierak już jest zaplątany.
No właśnie, kurczę, plusem tego mojego był taki, że...
U ciebie ten żyłkowy to trochę inna bajka. Tutaj to niestety.
No można to rozłożyć. Niech leży.
Eee.
pięć cztery.
pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. Też maluszek. Uciekaj. Jest. O, ten to w ogóle mały.
No te dziurki.
<laughs> Numer pięć. <laughs>
Oj tam, oj tam.
No co, dzisiaj rekordowa ilość?
Co to się dzieje tu?
Eee, dobra, bez tego. Bez podbieraka. Też taki pięćdziesiąt pięć. Ale spójrz.
Pierdoli całemu.
Strzelił to. Jerk w pysku. Mały, bo mały ten jerk. To jest siódemka, jeżeli dobrze pamiętam. No tutaj. Numer pięć. Też taki pięćdziesiątaczek. Co siedzi?
Żebyś nie gadał.
Nie no. Gonisz? <laughs>
Próbuję.
Ja miałem dwa rzuty na jerka i dwa brania. Różowa?
Tak. Pistolet, bo pistolet.
Ale jest. Czyli tutaj też się kręcą. Dzisiaj wszędzie się kręcą.
Ona wszędzie gdzie się patrzy.
Siedzi?
Nie.
I to w jednym miejscu stoimy cały czas.
No, pistolet.
Pistolety, no. Trzeba nie pomyśleć coś w jakichś kombinacjach. Albo łowić, łowić, łowić i w końcu między, między nimi coś większego wyjdzie.
Między nimi coś się większego pokaże.
Uuu, ale wariat.
Dziwnie się ugina.
Jakoś przypon górą poszedł. Proszę.
Pomału, pomału.
pięć trzy. Ile czasu pływamy? Pół godziny?
Nie wiem. Nie no, pół godzinki może będzie.
No niech. Już osiem sztuk wyciągnięte.
No. No, mogłem się wziąć młodego, młody by się wybawił. Chociaż już trochę nie za płytko dla niego tutaj.
Mówił mu, żeby szybciej zwijał. No nie, no nie gadaj. Co rzut to ryba.
Gonię! Gonię!
No widzę. Rzut po rzucie. Masakra.
Chodź, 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 chodź.
Pisklak.
Dziękuję.
Proszę. pięć cztery. Tak, najlepiej. Trzeba pochlapać. Czyżbym miał wrócić do kanibala?
Gonimy, gonimy!
Na dżerka ładnie, dwa brania pod rząd, teraz cisza. Już z dziesięć minut to jest niemożliwe.